Dzień 21 rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Gdybyście wiedzieli, jak bardzo Maryja was kocha. Bolesne serce Maryi. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia. Gdybyście wiedzieli, jak bardzo Maryja was kocha. Bolesne serce Maryi. Cierpienie objawia miłość. Nic nie objawia miłości bardziej niż cierpienie, które się przyjęło z miłości dla osoby, którą się kocha. To, co Pan Jezus powiedział siostrze Faustynie o swojej miłości, można też odnieść do poznania miłości Maryi. Pragnę, abyś głębiej poznała moją miłość, jaką pała moje serce ku duszom, a zrozumiesz to, kiedy będziesz rozważać moją mękę. Rozważając mękę Jezusa, poznajemy najgłębiej Jego miłość ku nam. Rozważając współcierpienie i ból Maryi, możemy najgłębiej poznać Jej miłość do nas. Największym objawieniem miłości Maryi jest cena, jaką zapłaciła za to, aby nas przyjąć za swoje dzieci. Męka i śmierć jedynego Syna. Ofiara Maryi. Maryja oddała życie swego Syna, aby ocalić Twoje życie. Oddała Jezusa, aby Jezus mógł dać jej Ciebie.
Zgodziła się na śmierć swojego Syna, ponieważ nie zgadzała się na Twoją wieczną śmierć. Straciła dziecko, które jest pełne dobra, aby zyskać dziecko, które jest pełne grzechu. Rzuciła ziarno życia swego Syna w twardą ziemię krzyża, aby obumarło i wydało plon obfity nowych dzieci Bożych. Przemierz całą ziemię i zapytaj wszystkich kochających matek, czy byłyby w stanie poświęcić swoje jedyne dziecko, aby ratować obce dzieci? Czy znajdziesz choć jedną taką matkę? Następnie zapytaj tych matek, co byłoby łatwiej ci oddać i poświęcić? Życie swoje czy życie swojego dziecka? Wszystkie odpowiedzą ci tak samo. Prędzej oddałabym swoje życie niż życie swojego dziecka. Czy rozumiesz teraz wielkość ofiary Maryi? Rozumiesz teraz jej miłość do ciebie? Ona nie mogła oddać za ciebie więcej niż Jezusa, ponieważ On był dla niej wszystkim. Oddała swoje wszystko, aby ocalić twoje nic. Łzy Maryi. Szczególnym objawieniem miłości są łzy. Kiedy Jezus zapłakał nad grobem Łazarza, powiedziano: oto jak go miłował. Płacze tylko ten, kto bardzo kocha. W wielu swoich objawieniach Maryja ukazuje nam swoje łzy. Ona nad nami płacze. Czy jej łzy nas poruszą? Jak odpowiedzieć na miłość Maryi? Pierwszą odpowiedzią na miłość jest ufność. Bezgraniczna miłość domaga się bezgranicznej ufności. To tak jakby powiedzieć Maryi: kochasz mnie całkowicie, więc ufam Ci całkowicie. Drugą odpowiedzią na miłość jest zjednoczenie się z nią, wejście na jej drogę, która jest drogą cierpienia, drogą jej Syna, drogą wydania się za świat, drogą ratowania dusz. Obie te odpowiedzi zawierają się w akcie poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi i życiu na co dzień duchem całkowitego oddania się.
Droga Maryi. Na drodze relacji i bliskości z Maryją znajdziesz pełną radość. Dlatego Kościół nazywa Maryję przyczyną naszej radości. Na drodze relacji i bliskości z Maryją znajdziesz też pełnię cierpienia. Dlatego nazywamy Maryję Matką Bolesną oraz Matką Bolesnego Serca. Matka Teresa powtarzała: prawdziwa miłość musi boleć. Prawdziwa miłość to prawdziwa radość, ale i prawdziwy ból. Możesz się wyrzec bólu, ale w ten sposób wyrzekniesz się też prawdziwej radości. Dlatego też święta siostra Faustyna napisała, że gdyby nam aniołowie mogli zazdrościć, to by nam zazdrościli dwóch rzeczy: Komunii Świętej i cierpienia. Oto dwa największe skarby ziemi. Skarby, które są największe, ponieważ najbardziej nas łączą z Jezusem i Maryją.
Lektura duchowa z traktatu świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Przez Maryję Chrystus przyszedł do nas. My też mamy pójść do Niego przez Maryję. Jeśli lękamy się iść wprost do Jezusa Chrystusa ze względu na Jego nieskończoną wielkość lub z powodu naszej nikczemności czy grzechów, śmiało błagajmy Maryję, Matkę naszą, o pomoc i orędownictwo. Ona jest dobra i czuła. Nie ma w niej nic surowego ani nic odstraszającego, nic zbyt wyniosłego lub błyskotliwego. Patrząc na nią, widzimy jedynie istotę o naturze takiej jak nasza. Maryja nie jest słońcem, które by blaskiem swych promieni mogło nas słabych oślepić, lecz raczej jest piękna i łagodna jak księżyc, który swe światło otrzymuje od słońca i je łagodzi, by je przystosować do naszych ograniczonych możliwości. Maryja jest tak miłosierna, że nigdy nie odrzuca tego, kto ją o pośrednictwo prosi, choćby był największym grzesznikiem. Jak to mówią święci, nie słyszano nigdy, jak świat światem, by ktokolwiek, kto się do Najświętszej Dziewicy z ufnością i wytrwałością uciekał, został przez nią odrzucony. Maryja jest tak potężna, że nigdy jeszcze żadna jej prośba nie została odrzucona. Wystarczy, iż stanie przed swym synem, aby go prosić, a on natychmiast udziela, natychmiast przyjmuje, zawsze zostaje miłosiernie pokonany przez piersi i łono i modlitwy swej najdroższej matki. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny numer 85.
Z książki doktora Emila Neuberta Mój ideał, Jezus, Syn Maryi. Kładź jak ja ufność w Matce mojej. Mówi Pan Jezus. Bracie mój, każde dziecko ufa matce swojej. Ja także zaufałem mojej. Jej powierzałem potrzeby swoje doczesne. Ja żywię ptaki niebiańskie i lilie polne w blask przyodziewam, ale chciałem odczuwać potrzebę tej samej materialnej pomocy, co wszystkie inne dzieci ziemskie. Powierzałem się matce mojej, ona mnie żywiła, odziewała, miała staranie o mnie. Życie moje było w niebezpieczeństwie. Nie trwożyłem się. Moja matka przeniosła mnie do obcego kraju, gdy spałem spokojnie na jej ręku. Powierzałem się matce mojej, gdy chodziło o spełnianie mego posłannictwa. Zaraz po wcieleniu chciałem uświęcić świętego Jana, przesłańca mego, chciałem się objawić Żydom i poganom, starcowi Symeonowi i prorokini Annie. Zdałem na to matkę swoją. Jako nowy Adam chciałem dla odkupienia grzechu pierworodnego połączyć się z matką moją jako nową Ewą we współdziałaniu zjednoczonej woli, modlitwy i ofiary. Ona to zrozumiała doskonale i zgodziła się wspaniałomyślnie. Zwierzałem jej się z utrapień, jakim napełniało mnie to posłannictwo. Dusza moja była smutna bezbrzeżnie, smutna na widok czci czysto materialnej, często obłudnej, oddawanej ojcu memu. Smutna z powodu ciemnoty tłumów, oporu i złej woli moich nieprzyjaciół, myśli przyziemnych i niestałości przyjaciół. Smutna szczególniej z powodu upadku niezliczonych, a tak drogich mi dusz, dla których na próżno miałem krew przelewać. Byłem smutny, smutny aż do śmierci, do tego stopnia, że prosiłem ojca o oddalenie ode mnie tego kielicha. A jednak miałem pociechę ogromną. Matkę moją. Ona mnie rozumiała, ona umiała wielbić w duchu i w prawdzie. Ona współczuła w strapieniach i niepokojach moich. Ona mnie tym więcej kochała, z im większą nienawiścią napadali na mnie faryzeusze lub im gorszy uczniowie moi sprawiali mi zawód. Ona czuwała i modliła się ze mną przez cały czas mego życia ukrytego i publicznego mego posłannictwa. Ona była u stóp mego krzyża, wierząc niewzruszenie wtedy, kiedy wszyscy inni zachwiani byli w swej wierze. W niej moje dzieło odkupienia udało się w zupełności. Ona była największym moim triumfem. Za moim przykładem powierzaj się matce mojej. Miej ufność. Ona jest wszechmocna. Czyż nie uczyniłem z niej szafarki łask wszelkich? Czyż ona nie może dać wszystkiego, co chce, komu chce i kiedy chce? Miej ufność. Ona jest całą dobrocią. Uczyniwszy ją wszechmocną, czyż mogłem nie uczynić jej miłościwą?
Miej ufność. Jestem jej dzieckiem. Czegoż mógłbym matce swojej odmówić? Miej ufność. Jesteś bowiem jej dzieckiem. Czyż matka kiedykolwiek odmawia swemu dziecku, co mu dać może? Miej ufność, oddając jej się całkowicie. Czyż ona mogłaby być mniej wspaniałomyślna od ciebie? Miej ufność. Dając tobie, ona daje mnie, albowiem wie, że ja żyję w tobie i że wszystko, co się dla najmniejszego z braci moich czyni, dla mnie się czyni. Wzywając ją, dajesz radość zajmowania się mną jeszcze, żywienie mnie, noszenie, bronienie od niebezpieczeństw, wychowywania mnie. Miej ufność. Ona więcej pragnie dawać niż ty dostawać, gdyż więcej ciebie kocha i mnie w tobie, niż ty sam kochać siebie potrafisz. Miej ufność, albowiem smuciłbyś ją wahaniem, wahanie byłoby wątpieniem o jej miłości dla ciebie i dla mnie. Dlaczego jednak ufność twoja nie zawsze jest niewzruszona? Mówisz, że jesteś niegodny, aby cię matka twoja wysłuchiwała z powodu niedbalstwa twego w jej służbie? Niedbalstwo twoje jest wielkie, ale nie dorówna ono nigdy ogromowi miłości matki twojej. Powinieneś mieć ufność nie dlatego, że ty jesteś dobry, ale dlatego, że ona jest dobra. Czyż ona przestaje być dobra, kiedy ty zły jesteś? Wahasz się, gdyż nie wiesz, czy prośba twoja zgodna jest z zamiarami Boga względem ciebie. Słuchaj, nauczę cię modlitwy, która zawsze zgodna będzie z intencjami Jego i której zawsze używać możesz z niewzruszoną ufnością. Zrozum przeto naprzód, że matka twoja ma intencje miłościwe względem każdej z twoich potrzeb. Intencje jej zawsze są zgodne z wolą Bożą i zawsze wykonalne. One są zawsze więcej warte od twoich własnych celów, bo Maryja lepiej od ciebie wie, czego ci potrzeba i większe ma dla ciebie widoki niż ty sam. Skoro więc będziesz miał jakie pragnienia, proś matkę twoją, ażeby wykonała swoje intencje względem tego pragnienia i bądź pewny niezachwianie, że otrzymasz to, czego pragniesz, albo coś lepszego jeszcze i że otrzymasz nie w mierze swego nędznego pojęcia, lecz w mierze jej ogromnej miłości. Z dzienników Alicji Lenczewskiej. Mówi Pan Jezus. Ofiara to rany, to zgoda na przyjęcie ran. I nie dziw się, że odczuwasz to, co ja odczuwałem w obcowaniu ze światem.
To, co odczuwałem wtedy, odczuwam dziś w ludziach, którzy mi się ofiarowali. Ofiara jest jedna, ta sama, którą ja złożyłem, składasz ty. Te same są rany. Uczestniczysz w moim misterium życia i śmierci, w moim misterium ofiary. Trzeba, abyś stała się wyjałowiona ze wszystkiego, jak opłatek, który stanie się hostią gotową do konsekracji. Trzeba, abyś była tak naga, tak prosta i tak biała, pozbawiona jakiegokolwiek zabarwienia sobą czy światem, i tak bezwolna wobec mnie jak rzecz. Wtedy odmówię moje błogosławieństwo nad tobą i będzie przeistoczenie. Ja ciebie będę konsekrował, abyś była dla innych jak hostia. Nie ochraniaj siebie. Pozwól się zniszczyć i zużyć jak hostia w komunii, jak ja na Golgocie, abym ja, żyjąc w tobie i ofiarując się w tobie, zmartwychwstał i żył w nich, w tych, którym pozwolisz, aby czerpiąc z ciebie unicestwiali cię w twej doczesności istnienia. Prawdziwa komunia to umieranie dla świata, by żyć dla wieczności, by dać życie innym. Komunia człowieka z Bogiem to przeistoczenie, o ile jest to komunia prawdziwa, niepozorna. Ja przyjąłem komunię z Tobą i z każdym, gdy stałem się człowiekiem. I jestem, abyś Ty przyjęła komunię ze mną. Nie tylko tą zewnętrzną, ale komunię duszy, serca, umysłu, ciała, wszystkiego, czym jesteś. Komunia człowieka z Bogiem to miłość oblubieńcza, jedno, zmartwychwstanie do życia w Bogu. Słowo pouczenia, numer 87. Światło, łzy i matka bolesnego serca. Pierwsze łzy. 19 września 1846 roku Maryja objawiła się we francuskim La Salette. Dzieci ujrzały ją siedzącą wewnątrz promiennej kuli światła. Maryja zakrywała twarz swoimi dłońmi i płakała. Maryję z La Salette nazwano Panią Płaczącą. Matka bolesnego i niepokalanego serca. 8 września 1911 roku Pan Jezus miał powiedzieć do sługi Bożej Berty Petit: Serce mojej matki ma prawo do tytułu serca bolesnego i chcę, aby był on wymieniany przed tytułem niepokalanej, ponieważ ten pierwszy zdobyła mocą własnych zasług. Otrzymała go dzięki utożsamieniu się ze mną we wszystkich moich cierpieniach, dzięki swoim ofiarom poniesionym dla zbawienia ludzkości. W tym współodkupieniu przejawia się szczególna wielkość mojej matki. Niech poświęcenie bolesnemu i niepokalanemu sercu Maryi podźwignie Kościół i odnowi cały świat.
Otrzymane orędzie i słowa Pana Jezusa przekazała papieżowi z prośbą o ich aprobatę. W 1915 roku papież Benedykt XV wystosował apel: Módlmy się wszyscy do bolesnego i niepokalanego serca Maryi, aby uprosiła swojego boskiego Syna o rychłe zakończenie wojny. W tym samym roku Pan Jezus mówi jeszcze do Berty: Moja matka doskonała jest we wszystkim, najbardziej jednak w swoim zranionym sercu. Misją Berty Petit było objawienie bolesnego serca Maryi oraz wezwanie do osobistej konsekracji temu sercu. Jej dzieło podjęli sercanie oraz kamedułki z Francji. We francuskim La Seyne-sur-Mer powstało sanktuarium bolesnego i niepokalanego serca Maryi. W 2000 roku w Belgii powstało bractwo, które rozwija dzieło Sługi Bożej, wysyłając na cały świat obrazki z modlitwą konsekracji bolesnemu i niepokalanemu sercu Maryi. Smutna Pani z Fatimy. W trakcie trwania procesu beatyfikacyjnego Hiacynty oraz Franciszka siostra Łucja odsłoniła głębiej ważne doświadczenie dzieci fatimskich. Powiedziała: Ojcze, Najświętsza Dziewica jest bardzo smutna, ponieważ nikt nie zwrócił uwagi na jej orędzie, ani na dobre, ani na złe. Powiedz im też, Ojcze, że moi kuzyni Franciszek i Hiacynta poświęcili się, ponieważ we wszystkich objawieniach Najświętszej Dziewicy zawsze widzieli ją bardzo smutną. Nigdy się do nas nie uśmiechała. Ten smutek, ta udręka, którą w niej zauważyliśmy, przeniknęły nasze dusze. Smutek ten jest spowodowany obrazą Boga i karami, jakie grożą grzesznikom. I tak my, dzieci, nie wiedzieliśmy, co myśleć, oprócz wymyślenia różnych sposobów modlitwy i poświęceń. Moją misją jest wskazanie wszystkim, że grozi nam utrata dusz na całą wieczność, jeśli będziemy trwać w grzechu. Coraz więcej łez. Święty Jan Paweł II powiedział: jeżeli Maryja płacze, to znaczy, że ma do tego powody. Matka płacze, gdy dzieciom zagraża zło, duchowe czy fizyczne. Łzy Maryi są zawsze uczestnictwem w płaczu Chrystusa nad Jerozolimą. W japońskiej Akicie z figurki Matki Bożej łzy płynęły 101 razy. Badania wykazały, że są to prawdziwe ludzkie łzy. Jednak to nie wszystko. Z oczu Matki Bożej płyną także krwawe łzy. Czy nie poruszają nas łzy naszej Matki? Przez swoje łzy Maryja tak jakby mówi do nas: płaczę, ponieważ ludzkość nie przyjmuje mojego macierzyńskiego zaproszenia do nawrócenia i do powrotu do Pana. Płaczę, ponieważ dusze moich dzieci w wielkiej liczbie potępiają się i wpadają do piekła. Płaczę, ponieważ zbyt mało jest tych, którzy przyjmują moje zaproszenie do modlitwy, wynagradzania, cierpienia i ofiary.
Płaczę, ponieważ mówiłam do was, a wy mnie nie posłuchaliście. Dawałam wam cudowne znaki, a nie wierzyliście mi. Objawiałam się wam uporczywie i stale, lecz wy nie otwieraliście przede mną drzwi waszych serc. Czy dziecko może nie wzruszyć się, widząc łzy swojej matki? Matko, chcę otrzeć twoje łzy i pomóc ci ratować duszę, abyś mogła wszystkie swoje dzieci przytulić do serca i oddać Jezusowi.
Wezwanie dnia. Zapraszamy Cię dziś do wejścia w doświadczenie fatimskich dzieci, które wyryły sobie w sercu udrękę Maryi. Zamknij oczy i wpatruj się w duchu w Maryję, która płacze. Zobacz Maryję, która, jak w La Salette, siedzi z głową zatopioną w rękach i wylewa łzy. Zobacz dziś łzy Maryi i zachowaj je w swoim sercu oraz w pamięci. Jeśli tak uczynisz, łzy Twojej matki staną się dla Ciebie wielką duchową siłą, tak jak stało się to w przypadku dzieci z Fatimy. Światło Słowa z Księgi Lamentacji. Płaczę, płaczę wśród nocy, na policzkach jej łzy, a nikt jej nie pociesza spośród wszystkich przyjaciół. Zdradzili ją wszyscy najbliżsi i stali się wrogami. Wszyscy, co drogą zdążacie, przyjrzyjcie się, patrzcie, czy jest boleść podobna do tej, co mnie przytłacza. Mały wieczernik modlitwy. Istnieją takie rodzaje wezwań i cierpień, do których może nas przygotować tylko modlitwa. Znajdź dziś od 5 do 15 minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi Twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji.
Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.